Wiecie co, jeszcze chciałem się szybko odnieść do tej głośnej sprawy Mariki, która taka jest biedna, pokrzywdzona, bo poszła do paki na trzy lata, do, do więzienia poszła za rozbój. Chciałem przypomnieć tylko, że Ziobro sam podniósł kary od dwóch do dwunastu lat za rozbój, a napad na ulicy, wyszarpanie torebki to jest czysty rozbój. Ziobro teraz tam i pisowcy płaczą, że niesprawiedliwe, że ta Marika pokrzywdzona. Ciekaw jestem, powiem wam, jakby, nie wiem, ktoś dokładnie to samo zrobił, ale z torebką, nie wiem, z naszywką PiSu lub z krzyżykiem czy Maryją na torebce, czy, czy też by Ziobro tak bronił, że niesprawiedliwie. Zresztą pisowski prokurator chciał dla tej Maryjki sześć lat, sąd dał trzy. Więc Ziobro sam ustalił prawo, a teraz krzyczy.